Siemanko, siemanko, z tej strony Sernik Sigma Sigiem, no a dzisiaj jesteśmy na... Oła! Widzowie, my tutaj dopiero odcinek zombiaku zostałem, to, to, to nagrywam to odcinek zombiaku. Bomony. No dobra, widzowie, e, siemanko, no i z ostatniego odcinka nie wiem, co tu się pojawiło nagle, jakiś tu kwiat. Żelazo? Ty. Ej, ej, to jest podejrzane. Ja tego nie kopię może na razie. Chodźmy, pójdźmy sobie tu tylko tego zombiaka zabijmy. I tutaj, dobra. Ja nie wiem, co się mi z kamerką mi dzieje, to nic. Wkopmy się w ogóle e, w tego. Co tu tyle ziemi jest? E, żelazo! Dobra, kopiemy. Kolejne. I co jest tyle żelaza? What is this? Ile żelaza tutaj jest? Ile ja tego mam? Dobra, dużo mam nawet tego. Wykopmy sobie tutaj, ile się da. Zobaczymy, będzie jeszcze? Nie, nie ma. Może jeszcze będzie? Tutaj nie ma, tu nie ma już więcej i tu też nie ma. Mm, dobra, podsadźmy się ziemią. Tutaj. E, dobra, piec, piec, piec. Uhu. I teraz piec kraftujemy sobie. No i osiemnaście tego, no to osiemnaście drewna. osiemnaście, dobra, to się przepala. A my wykopmy to, bo to jest trochę podejrzane nawet. Naprawdę, to jest takie podejrzane. Podejrzane to trochę, że tyle tego tutaj jest, ale no co, jak za darmo to trzeba brać. Dobra, wykopmy sobie tutaj. I w ogóle e, trzy lajki, no i kolejna, kolejny odcinek.
Ty nagrywasz ze swoim głosem film.